Sędzia, jak w ogóle wszyscy organizatorzy tutaj tego przedsięwzięcia, to znaczy myślę o Rokim, o Soksie, którzy szefują i organizują. No, sędzia jest człowiekiem do wynajęcia, on jest przez nich wynajęty. Też jest jakby częścią tej grupy. To są ludzie dosyć cyniczni i którzy wykorzystują naiwność czy sytuację życiową tych, którzy biorą udział w tym konkursie, no, za chlebem, że tak powiem, po to, żeby zdobyć parę złotych. Że to jest człowiek taki no, dosyć bezwzględny, tak ja to oceniam, tą swoją rolę. Człowieka, który no, na pewno nie jest miły <laughs> w takim oglądzie zewnętrznym przynajmniej.
Czy jest cyniczny bardziej niż, czy jest bardziej cyniczny niż Rocky?
Słucham? No myślę, że nie. Że no, Rocky jest tutaj jakby wiodącą postacią, więc myślę, że nie, ale jest człowiekiem, który ma taki jest dosyć twardy, dosyć bezwzględny wobec tych uczestników.
Czy wy się uzupełniacie tym cynizmem, czy pana postać już ma taki, jest już zła z gruntu rzeczy? Czy wy się otwieracie w tym cynizmie jeszcze bardziej w spektaklu?
Znaczy, pewnie tak gdzieś tam jest, aczkolwiek tutaj w przypadku Rollo, no to ja nie wiem, czy to tak jest, że on się tam jakoś specjalnie rozwija, bo to też nie ma takiego materiału, to nie jest jakaś wiodąca rola, więc myślę, że on gdzieś tam jest taki, jaki jest od początku. Jest taka figura trochę.
Czym dla pana jest ten spektakl traktujący z jednej strony i o wielkim kryzysie, ale również o wykorzystywaniu, o dążeniu za jakimiś celami, które wydają się na wyciągnięcie ręki, a tak naprawdę nie prowadzą do niczego, ogołacają ludzi?
Myślę, że jest też wszystko to, co pani powiedziała, to jest gdzieś chyba w tym. Natomiast dla mnie osobiście to jest tak, myślę sobie, że jest ta warstwa walki o byt oczywiście gdzieś tam, ale to jest też spektakl o marzeniach. Mi się też tak wydaje, że te postaci, które się tam pojawiają jakby z zewnątrz, Znaczy główni bohaterowie się do tych postaci odnoszą gdzieś tam, jak gwiazdy filmowe, jak jacyś reżyserzy, że to są marzenia, że to są marzenia. My byśmy tak chcieli być zauważeni, docenieni, żyć w innym świecie. Myślę, że tacy są ci bohaterowie, ci, którzy w tym konkursie występują, zawodnicy.
Mhm. Bardzo dziękuję. Dzięki.
Dziękuję pani bardzo.